Będziesz rąbał? Uważaj na paluchy.
Nie. Jeżeli taka głupota przynosi, co teraz?
Uważaj na palca. Dobra, starczy taki, może być duży. Uważaj na palce.
A ten ołefek uda się, wiadomo czego, jakiś karteczkę wiatr, będę zrobić zdjęcie za dwieście złotych i tyle. Nie pewnie. No trzeba się porozmawiać.
Oj, zaraz będzie. Palec, <laughs> kurwa. Zostaw to lepiej, w cholerę.
No porąbałem trochę.
No i dobrze, no, ale mało brakło. E, tam ile, tak masz, ile masz? jedenaście. Krzysiek to wprawionak całe życie rąbał. Ja to by zaraz palca odrąbał.
Ja i większe takie rąbałem.
No ja wierzę, Krzysztof, a ty ja...
Ale to takiego to wiesz co robiłem? Jeśli się leży w warsztacie kliny metalowe, młot od węgla. Jeb! Po klinach. Nie ma.
No to wiadro jest całe.
No.
No.